Dzień dobry, dzisiaj pokażę Wam, jak kupuję. Mam 1604 Robuxy. No więc tak, zacznijmy od tego. Patrzcie. To nie jest żart. Chwila, coś chcę zobaczyć. O wow. Ludzie, czy to nie jest jedna z najlepszych rzeczy? O wow. O wow, wow, wow. O wow, ja cię kręcę. Dobra, dobra. Mam nowy dom, spokojnie. To ludzie jest jakby takie szczęście. Ale my dzisiaj nie przyszliśmy, żeby patrzeć na mój kozacki dom, a że jeszcze taką jedną rzecz. Filip, pozdrawiam Filipa i Leszka. Filip pewnie się popłacze, jak zobaczy ten filmik. No, no nic. Właśnie się przypadkiem nie dostałem chyba jeszcze nic. To nie są jaja. Dostałem legendarne super auto. To jest Ferrari chyba. Ło, ludzie, kozacko. Kozacki wybór. Nie, no co ty ludzie. Czy wy widzicie, co się dzisiaj odwala? Nikt by to nie pomyślał. Z tego wypróbujemy sobie go dzisiaj na drodze. No widzę, że w stanie jest mnie szybko ponieść. No dobra, zaraz kończymy odcinek. No i na końcówkę robimy to. Najnowszy update był i nowy pet, ale nie chodzi o peta, a nową legendę. Mam już robodoga, tak, mam już karocę, mam takie rzeczy. Robimy to. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. Chwila. Dawajcie teraz suba. Filip, żegnaj się. Do widzenia.